Siemaneczko Liska, z tej strony Kacperek, a dzisiaj pokażę wam poradnik do TeamSpeaka. O właśnie, samemu się zalogowałem na mój kanał, raczej serwer. Żeby otworzyć zaawansowane permisje, czyli na przykład ja już tutaj o takie mam, normalnie będziecie mieli tak. Wchodzimy w Options, Application i Advanced Permission System. Potem klikacie Apply, OK, wchodzicie w Permission Server Group, OK. Żeby stworzyć rangę, klikamy w puste pole prawym i klikamy Add. Wpisujemy tu nazwę. Dajmy test. Żeby nadać na przykład ikonę, dajemy tutaj, bo już będziecie mieli tak. A tutaj usunę. Klikamy tak, wybieramy icon i żeby dodać ikonę, klikamy upload, ściągamy je z internetu, nie wiem. Ja posiadam takie. Województwa, wiekowe, społecznościowe, rejestracyjne, pomoc, nagrody, MUD, inne, premium, muzyczne, kanałowe, administracyjne, ikony i ikony gier. Więc dajmy na przykład Steama. Proszę, dodaliśmy. Klikamy dwa razy i dajmy użytkownik Steam. No i teraz, żeby je posortować, wybieramy to, wpisujemy tutaj sort i na przykład w innych tu mamy group sort ID 5, wybieramy 5 i jest ok. Więc w tym poradniku to by było na tyle i czekam na wasze komentarze.